Cześć, ja jestem Manduciek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem pokażę wam, jak zrobić spawn. Bo ostatnio coś się trochę pomieszało i no. Wiele osób nie wie, jak się spawny robi. Tak. W poprzednim update'cie, czy tam kilka update'ów temu, dodano bardziej zaawansowane możliwości, jeśli chodzi o teamy, frakcje, prywatki, nie? I tak, żeby było łatwiej, to wam wytłumaczę. Factions, czyli frakcje, to jest jakby gracz, nie? Tutaj można by było równie dobrze napisać players, nie? I tak, tutaj jakby macie relacje z innymi tymi, no, narodami. Zróbmy sobie powiedzmy, nie wiem, gracz pierwszy, tutaj gracz drugi, gracz trzeci, gracz, czekajcie, moja wina, gracz czwarty oraz gracz piąty, nie? Tutaj sobie relacje ustawiamy, czyli jednostki gracza 1 nie będą bić ze sobą. Po prostu robimy coś takiego. I tak. Teraz musimy zrobić teamy. Powiedzmy team pierwszy, team 2, team 3, team 4 i team 5. I tak, jeśli chodzi o kolorki, to jest taka pewna ważna uwaga. Kolor szary, czyli ten, to jest pierwsza frakcja, czyli osoba, jakby nie było, powiedzmy, nie wiem, wybierania i tak dalej, no to to jest pierwszy gracz i to jest bardzo ważne, nie? Musi być ten kolor. Gracz drugi, powiedzmy, zróbmy, że będzie taki. Gracz czwarty. Też ważne, żeby zachować jakby kolorystykę samą, nie? I bardzo ważne jest to, że gracz 1, wybieramy sobie team, w którym ma być, i gracz 1 chce, żeby był w teamie 1, a gracz 2 chce, żeby był w teamie 2. I To jest dosyć ważne. Jeśli byście mieli jakieś pytania, jak powiedzmy zrobić coś bardziej powiedzmy złożonego, to możecie napisać. Ja tam pewnie zrobię jeszcze jakiś filmik czy coś do tego. Ale tak, jak mamy już frakcje, teamy i tak dalej, tylko teraz musimy ustawić spawn. W tym celu bierzemy ludzika i wybieramy sobie budynek, nie? Altara na przykład, najlepiej altara i wybieramy tutaj frakcję. O, widzę, że całkiem fajnie to już zrobili, że pokazuje tylko kolory, które są w gierce. Bierzemy sobie powiedzmy tutaj frakcja 0 ma tutaj respa. Dorabiamy powiedzmy im workerów tylu, ilu nam potrzeba. Możemy sobie z 10 dać lub 12. I tutaj jest 12 robotników, nie? Bierzemy kolejnego i sobie ustawiamy robotników. I jak widzicie, mają kolory w zależności czyjego to są gracze, nie? Tak. Ale ważne też jest, żeby ołtarze stawiać, bo ołtarze to są teraz te spawny, nie? Sobie bierzemy po jednym. Bierzemy sobie altara. Tak, stawiamy altara. Super, bierzemy czerwonego i mamy altara. Widzimy, że ten nie ma altara, no to stawiamy, nie? I mniej więcej tak teraz powinno to działać. Mamy gracz 1, gracz 2, gracz 3, gracz 4 oraz gracz 5. Tak, no. Oczywiście można też inne jednostki czy budynki stawić. Możecie zrobić tak, że są też budynki na start. I teraz możemy to zapisać. Mamy swój kod własny. Możemy teraz dać release'a, żeby wydać mapę. Idziemy do menu i sobie powiedzmy chcemy zrobić prywatkę. Byle jak. I teraz możecie tutaj wybrać spawna i czym chcemy być. Na przykład tutaj mamy same teamy, a tutaj bierzemy powiedzmy gracz 1, daje nas do teamu 1, gracz 5 daje nas do teamu 5, gracz 3. No i analogicznie jak wybieramy gracz 4, no to daje nas do teamu, nie?
To jest film dla osób, które nie umiały tego ustawić, bo nie powiem, jest to dosyć skomplikowane. Ja też nie potrafiłem ustawiać tego, ale już teraz potrafię i dlatego nagrałem ten film, by się podzielić z tą wiedzą. Ja byłem Manduciek, jeśli macie jakieś pytania, możecie napisać w komentarzu. Jeśli wam film pomógł, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę i życzę wam miłego dnia, papatki.